Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, no i wracamy do Fortnite'a. No, dawno w niego nie graliśmy ze względu na małą przerwę. Nie, nie nagrałem chyba nawet odcinku z tego nowego sezonu, najnowszego, no w sumie już nie nowego. Ale myślę, że nowości z tego sezonu nie będziemy jakoś bardzo omawiać, bardziej skupimy się na najnowszym update'cie, czyli powrocie kolaboracji z Gwiezdnymi Wojnami. No już oczywiście widzimy tutaj nowy przedmiot, czyli mityczną kuszę, ale myślę, że bardziej będziemy się skupić na Gwiezdnych Wojnach, także gdzieś w tej okolicy znajduje się nasza miejscówka nowa, także polecimy sobie tutaj. Miejscówka właśnie z Gwiezdnych Wojen. Dobra, na start widzę, że łatwo nie będzie, bo tutaj już są ludzie. Dobra, przejdźmy sobie przez okno i mamy skrzydła Ikara. <clears throat> Także będziemy mogli szybko się przemieszczać, bo to są takie skrzydła do latania. Dobra, leżysz tutaj. Powalony nasz przeciwnik. No nie powalony, tylko już zlikwidowany. O, już myślałem, że to przeciwnik. Dobra, mamy kurę. A nas będzie bardziej interesować właśnie przeciwnik, który nie... Nas bardziej będą interesować gracze, dobra. Oho, dobra, teraz powalmy sobie tutaj tych szturmowców. Dobra, muszę popracować trochę nad aimem, bo ostatnio mało mi się grało w tą grę. Dobra, i mamy te, możemy też się od razu odleczyć. No i dobra, pierwszy mityczny przedmiot, czyli te nowe karabiny. Mogę sobie już jedne wywalić. Albo wywalę je w jakieś krzaki, żeby ludzie nie mieli do nich dostępu, bo są całkiem mocne. Dobra. Jeśli chodzi o tą skrzynkę, to mamy tu nową mityczną kuszę. Nie wiem, jaką wziąć. Będziemy musieli chyba rozwalić sobie tego chesta, bo tutaj normalnie jest taki nowy cześcik. No i mamy dwie mityczne bronie. Za chwilę będziemy sobie testować. Tylko jeszcze wezmę apteczkę. No dobra, myślę, że dobrym pomysłem będzie się gdzieś przemieścić. Może polećmy sobie bardziej w stronę góry Olimpu. A, no nie wiem, gdzieś tutaj. No dobra, wezmę oczywiście, zaraz sobie to wszystko przetestujemy, ale najpierw zobaczcie, jakie genialne są te skrzydła. Proszę bardzo, i sobie lecimy. Co prawda one szybko się zużywają, ale jednak bardzo wygodny środek transportu. Możemy sobie taką na chillku lecieć i tylko się przejmować graczami. Możemy też przyspieszać i robić uniki, ale to chyba e, nam zużywa trochę skrzydła. No i skrzydła zaczynają się palić, to oznacza, że długo jeszcze nimi nie nalecimy. Ale dobra, póki możemy lecieć, to lećmy. One się nie odnawiają, ale jeszcze mamy trochę na nich użyć, więc w razie co to tylko będzie chwilowy cooldown.
E, dobra, lecimy teraz. Oho, za chwilę nam się skończą. No i proszę bardzo, spadamy. Niestety skrzydła się skończyły. Musimy czekać cztery sekundy. No dobra, kusza działa w taki sposób. Ładujemy i bam! I to wali za sto dwadzieścia. A tu mamy taki klasyczny karabinek czy coś takiego. Swoją drogą jestem trochę chory, więc no będę tak gadał dziwnie. Nie wiem, czy to słychać jakoś specyficznie. No i co by... Co, i może polecimy sobie na Zeusa. Zobaczmy, czy ktoś się skusił na walkę z tym bogiem. O, teraz może wyzwać greckich bogów do pojedynku, żeby zdobyć ich mityczne bronie. Właśnie w tym sezonie to zostało dodane, także myślę, że Zeus byłby dobrym kandydatem, byłby dobrym przeciwnikiem dla nas. No, co prawda nie jest on najłatwiejszy, ale myślę, że o ile nie wbiją nam jakieś typki i nie, nie zaczną przeszkadzać podczas bitwy, bo wiele osób ma taką taktykę, że wbić podczas bitwy komuś, no to będzie, myślę, chill. Dobra, ja może wywalę sobie ten karabinek gdzieś tutaj do jakiegoś ciemnego zaułku. Niech ludzie tego nie zbiorą. Niech ludzie to nie zbiorą. Nie wiem, gdzie to mógłbym wywalić. A niech tutaj leci. No i mamy co prawda na y, S M G-ku tylko dwa, ale y, zobaczcie na naszą główną broń, czyli na ten karabinek. Ile on ma tego, e, tego ammo w sobie. On ma nieskończoność, więc no będziemy mogli łatwo walczyć. To jest trochę chaotyczne ułożenie, ale nie ma za bardzo czasu. Zawsze możemy natrafić na jakichś przeciwników. Dobra, ja bym jeszcze zebrał skrzyneczkę, bo może dostajemy jakąś amunicję. No i dostajemy amunicję do tego, także już sobie przeładowuję. Wyzwać Zeusa. Dobra, lecimy. O, no i pojawia się Zeus. Dobra, strzelamy, no nawet nie najgorzej mu to H P schodzi, co prawda mogło być zawsze lepiej. Dobra, on strzelać teraz będzie z D M R-a. Trochę tutaj tą kuszą na niego strzelimy, a i średnio teraz umiem celować po takiej dużej przerwie. Głównie teraz też samemu g-, nie gram jakoś w Fortnite'a. Bardziej się skupiłem na ogrywaniu innych gier, no i też wyszła bardzo spora kolaboracja do Lego Fortnite'a. No dobra, pierwsza faza tego bossa już pokonana. Teraz likwidu-, faza likwidowania, bo jak widzicie, to teraz pokonaliśmy już tego, także teraz ma cooldown taki swój, no i dobra, teraz muszę walczyć z jego ludźmi. Oj, no to musimy, dobra. Oj, zaraz mi ktoś tutaj wyrżnie z tych. Ja muszę się lepiej trochę pochronię. O nie! Zaczął mi trochę tutaj się przegrzewać ten nasz. Dobra, on tutaj się wpienił. Dobra, mam nadzieję, że nie idzie z tego powodu jakiś mocny.
Dobra. No trochę mocny jest, dobra, ja muszę uważać. Yy, co ty robisz? Aha, zadajesz duży damage, okej. Już rozumiem, nie musisz mi tego drugi raz pokazywać, jak mam być szczery. Dobra, o nie, on teraz będzie robił pioruny swoje. Yy, dobra, może uda się pokonać o drugą faskę. O nie, o nie, dobra, on nam zadaje strasznie dużo damage'a tym. Głównie właśnie obrywamy od tego pojedynczego ataku. O. Oj, no i nas rozwalił, cóż. No dobra, tym razem myślę, że możemy polecieć sobie na wojownicze włości, żeby skupić się właśnie na jakimś z bossów. Ten myślę, że już będzie w miarę prosty, tylko Zeus i Hades są tacy dowaleni. No dobra, mam nadzieję, że na Aresa dużo osób nie poleci. Mamy też zaznaczone takimi flarami miejscówki, ale one były z poprzedniej kolaboracji z Awatarem. Miałem odcinek, ale nie zdążyłem go wrzucić, a nie chciałem wrzucić takiego już przeterminowanego. Dobra, lećmy sobie tam, do tego Aresa. Ja bym proponował wylądować trochę wcześniej i przyjść właśnie po chwili, bo raczej no ktoś będzie na pewno też tam lądował. Jakoś dużo osób z nami chyba nie leci, ale nie jestem pewien, zawsze trudno to stwierdzić. Polećmy sobie na tamtą willę. No i dobra, widzę, że już powoli tutaj nam spadają oponenci. Dobra, trzeba zobaczyć, gdzie by tutaj była jakaś broń, żeby od razu na brońkę zlecieć. No i jest problem, bo nie zleciliśmy na broń, aczkolwiek we, wszedłem już do e, jakiegoś domku, może tutaj na pewno będzie jakaś broń. Trzeba ją szybko znaleźć. Czy jest tutaj tak, w toalecie, proszę bardzo, jak zawsze mamy e, jakieś bronie. Dobra, spijmy sobie poteczkę. Może w tym czasie się przetransportuję trochę wyżej, bo wiem, że tutaj też powinny być jakieś rzeczy. Dobra, mamy e, też karabin, no to jest również rzecz, która może się przydać w pokonywaniu tego przeciwnika. Mamy kulki osłonowe. No to e, tym razem małe kulki osłonowe, bo wcześniej były zazwyczaj takie duże, a te są małe. I niby e, małe to słabsze, ale właśnie małe są lepsze, bo e, nie może przeciwnik nam, we-, bo jak przeciwnik wejdzie do terenu kulki, to jakby e, wtedy może strzelać, a do małej tak nie wejdzie, nie? Więc z drugiej strony też jest o wiele lepsze. No dobra, mamy kolejny nieskończony karabin, jak w poprzedniej gierce. I problemy z czasem, bo za chwilę czas się kończy, oho, dobra. Mamy już oponencika.
Dobra, ciebie to my rozwalimy po klasycznemu. Tutaj próbował się zboksować. O, ej, nowy karabin, go wcześniej nie widziałem. No to cie ciekawostka, weźmy go sobie w takim wypadku. No nowo, nowe rzeczy trzeba testować. Akurat jest na tyle nowość, że nawet jej nie widziałem, więc całkiem śmiesznie. Dobra, za chwilę będzie już burza szła. Na szczęście Ares jest jakoś... E, miejscówka od Aresa nie jest jakoś e, w sprzyjających warunkach, ale Aresa bez problemu wyprowadzimy stąd właśnie na dół, więc strefa nam jeszcze nie zagraża. Gorzej z późniejszymi momentami, bo tutaj już może być te nieciekawie. Oj, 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 dobra. Ty giń, jeszcze od boku ktoś mnie nawala. Tam. O, ty tu jesteś, no to chodź tu, dziadzie. Dobra, dobra. Dobra, wyjaśniona. Mam nadzieję, że to jest ostatni przeciwnik. Dobra, to szybko złapmy, bo tu już za chwilę będzie problem z czasem. W razie co mam skrzydła. Dobra, no to na skrzydłach to nie będzie źle. Na, w razie co mogę zawsze sobie polecieć. Dobra, chodź tu, Ares, musimy cię jeszcze ogarnąć, zanim się strefa cofnie. A tu jeszcze faza z pokonywaniem przeciwników. Zapomniałem o niej, dobra. Odleczmy się spokojnie. Oj, oj, no nie wiem, czy można się leczyć na spokojnie, jak przeciwnicy dosłownie na ciebie wchodzą. Dobra. Dobra, no oni strasznie dużo biją. Jakoś te boty zostały wzmocnione. W sensie boty średnio umieją strzelać, ale one strzelają w jeden, strzelają w jeden punkt, więc już jak cię dobrze wycelują, to dostajesz totalną bułę. Stało się na, nagle niebezpieczne. O nie, i teraz najgorsza rzecz, czyli oczywiście starcie z Aresem. O, dobra, on się tutaj zrespił. Właśnie widzę. I tu jest strona strefy. O nie, o nie. Akurat tego nie chciałem zrobić. Niestety nie zauważyłem, y, jaką broń posiadam. Dobra. No chodź tu, Aresie, no chodź. Gdzie ty? O, tu jesteś. Dobra, chodź tu bliżej, gościu, bo strefa. No chodź tu bliżej. Ziomek, oj, ej, chyba się nie uda go pokonać, bo strefa tutaj gna. No dobra, trudno, ale próbowaliśmy. No niestety pokonanie bossów chyba nie jest na moim poziomie umiejętności, przynajmniej na komputerze. A, skupmy się na nowościach ze Star Wars, chciałem powiedzieć, ale gdzieś tutaj zgubiłem mój pistolet. Dobra, ja uciekam na tych skrzydłach. No, jakiś ziomek lata se na skrzydłach. No nie udało się niestety pokonać Aresa, ale mniej więcej widzieliście, jak to się robi. Dobra, on się przesiadł gdzieś. A, tu jest jego bot. To ja może tego bota wyjaśnił.
O nie! No nie, on wysiadł tam z boku. Miał legendarną broń. Myślę, że se pojedzie. No dobra, tym razem polećmy jak w pierwszym meczu, tylko nie zahaczajmy już o Zeusa, po prostu zagrajmy tymi nowymi Star Warsowymi brońkami. Są jeszcze miecze świetne, z tego co pamiętam jest miecz świetny, którym można rzuca, rzucać, także spoko. Go bardzo trudno się zdobywa, chyba nie ma dokładnej lokalizacji, gdzie można taki miecz otrzymać, a no jego szanse są małe, także zobaczmy, jak nam pójdzie. Lećmy tam do przodu. To jest też chyba parasolka z wygrania w tym sezonie, bo ja się nie mylę, jak przyszedł do mnie kolega, e, graliśmy właśnie w Fortnite'a. E, no i udało mi się na kompie wygrać, bo on woli grać bardziej na kompie niż na P S-ie. No dobra, e, spadnijmy sobie tam, w ogóle dziura w dachu, chyba coś się nie wyrenderowało. I gdzieś tutaj, z tego co pamiętam, jak wcześniej znajdowała się miejscówka. Właśnie o nich. O tak, dokładnie. Widzimy już te białe, charakterystyczne struktury e, właśnie Imperium. No, oni mają ich multum. Dobra, wylądujmy tak, żeby e, ci tutaj gracze się nie stali dla nas zagrożeniem. I co ciekawe, oni wylądowali bardzo wcześnie, więc miałem małe opóźnienie. E, dobra, i tutaj jest kura. No to kura nic mi nie da. Tu jest coś ciekawszego niż kura, czyli... Aha. Dobra, nic jednak ciekawego tu nie ma, szybko wbijamy. Mamy legendarnego banka i tkanie wody, czyli broń właśnie z poprzedniej kolaboracji, która została. Swoją drogą to broń jest naprawdę O P, więc no bardzo się cieszę, że ona została. Dobra, zamienimy sobie te przedmioty. Akurat w tej gierce chcę bardziej mieć jakiś porządek. No chodź, chodź. Chodź tu. Chłopie, to ci wleję. Dobra, proszę bardzo. Leci jakiś chory damage, jak zawsze. Dobra, nie wiem, co on robił, ale nie wnikam. E, pokonany, pokonany. Myślę, że karabin się nie przyda e, z okazji posiadania tej broni. Bardzo szybko się jeszcze przeładowywuje, więc w ogóle jest już koks. No dobra, proszę bardzo. E, strzelamy oczywiście w miarę celnie. E, no i nawalamy się z, z naszymi szturmowcami z Imperium. No i mamy ich broń, także ja już sobie wywalam to, żeby wziąć to. To drugie też sobie chwilowo weźmiemy i potem wywalimy. No dobra. Mogę sobie wziąć trochę tej osłony, beczka. No i skrzynka. Tym razem my mamy, mamy szansę otworzyć i znowu dostajemy kuszę, także no spoko, ja nie jestem wielkim fanem tej broni, bardziej się przydawała właśnie na Zeusa. No i zobaczcie, same mityczne i, leg e, i legendarne bronie, więc naprawdę sztos. Dobra, myślę, że możemy wyrzucić ten karabin tutaj, bo y, mamy pompę, a jednak posiadanie pompy jest bardzo ważną częścią ekwipunku. Co prawda szara, ale je tak, i tak warto mieć. No dobra, po, pobiegnijmy sobie gdzieś, może jeszcze po drodze znajdę Znowu skrzydła Ikara albo, o właśnie, mamy jakieś auto. Może pojedźmy sobie na szemrane sady. Zawsze nie, zazwyczaj raczej nie odwiedzałem tej miejscówki, no bo e, teraz nie ma po co, a wcześniej był tutaj taki powalony pod względem poziomu trudności boss, że no he, trudno było tu coś zrobić z moim skillem, a jeśli chodzi o kompa, to jest tragicznie. Jeszcze na konsoli jakoś to czasami dawało radę. Oj, dobra, wysiadało się. Dobra, dobra. Ty ziomek. Chcesz dostać może tym? <laughs> He, ale miał mało H P, to może dlatego nie podchodził. Dobra, no i on ma kuszę klasycznie. To akurat nam się nie przyda. No nic ciekawego mógłbym powiedzieć. No i tak też powiem. No dobra, yy, co tutaj się znajduje? Jest jakiś automat, bo z tego co pamiętam, to teraz poprawili to z tym, że w automatach no w końcu się respi jakaś broń, a nie taka bieda jak była wcześniej. Mamy też bananka, on jest taką dobrą formą leczenia, co prawda nie umywa się do legendarnej potki z poprzednich rozdziałów, ale no jest dalej całkiem dobry. No dobra, mamy kolejną ciekawą brońkę i myślę, że wywalimy sobie bananka. To nie jest do movementu, tylko do przyciągania graczy i broni. Na przykład można sobie trochę przyciągnąć, ale też robi fajny damage, jeśli nawalamy ją w zwykły sposób. No jak były wcześniej noże, to teraz mamy takie coś. Jak będzie będę chciał, to może jeszcze nagram odcinek. Ło, nie wiedziałem, że powróci krzakobomby, <laughs> ale śmiesznie. Krzakobomby po prostu robią krzaki. Prawdopodobnie już wcześniej w tej serii pojawiły się, tylko że nie w tym rozdziale. No dobra. Kolejna, a już nawet jej nie bierzmy, no bo w sumie po co. Dobra, gdzie tutaj był kurczak, ja go ustrzelił z tej kuszy, nie no. Dobra, strzelmy gdzieś randomowo. Strasznie, y, strasznie to wysoko leci. No w sumie to jest laser, to nie będzie upadał jak nabój. No dobra, pójdę sobie. A w sumie tutaj mamy taką, y, takiego ślurpa, także mamy w razie co blisko jakieś super leczonko. No dobra, ja bym trochę się stąd przemieścił, bo szczerze tutaj nudnawo. Mam nadzieję, że za chwilę ogarnie się jakieś auto. Oho, widzę typka. Nie ruszaj się, no, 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 nie ruszaj się. Dobra. Zobaczmy, czy zareaguje. Jak zacznie nas biec, to no to go przyciągniemy. Po prostu mamy i tak do przyciągania. A gdzie ty jesteś? Już tutaj podszedłem trochę bliżej. Był tam gdzieś. Klatkę słodową. Nie, nie słyszę. Dobra, zerknijmy sobie od drugiej strony. Tutaj wejdę sobie, co prawda tak się mega wolno chodzi, ale mamy przygotowaną brońkę na niego. <clears throat> Chłop się normalnie rozpłynął, był i go nie ma. No dobra, nie wiem, gdzie on się, gdzie on się przede mną schował. Bo już myślałem, że to ten chłop, ale to tylko lustro. No czasami takie rzeczy tutaj potrafią trollować. O, ej, czekaj, strzały. Halo, kto we mnie strzela? Nic nie było widać, tylko kropka. O, tu jesteś. No to sorry, ale cię zaraz jedzie.
Midas, to ciekawy skin. E, również ciekawy jak mój sposób walki. O kurde, ej, kolejny. Dobra, dostał. No i oboje powaleni z kuszy. No tutaj na kompie muszę przyznać, że na pewno fajniej się gra y, niż na konsoli, przynajmniej moim zdaniem tą brońką. Jakoś tak celniej, no dobra, strzelmy sobie tam. E, no nie wiem, na konsoli mi szło badziewnie. W sensie tak jak widzieliście akcję z Midasem, to no też nie było dobrze, ale przynajmniej potem ich jakoś poskładałem. Na konsoli pewnie bym się dłużej męczył. No dobra. E, gdzie my tutaj mamy jakichś typków? E, wygląda na to, że ktoś podniósł medalion, a ktoś też chce dostać guza ode mnie. Dobra. Pompa szara wjeżdża. No niestety szara to mały damage. No ale dobra, dwa szoty padł. I no niestety z ciekawszych rzeczy... O, ma lepszą pompę, no to by się przydało. Bo akurat taka słaba to też nie jest jakaś super porządna. A dobra, pociąg nie jest zrobiony, także możemy szybko wbić. Ej, w ogóle nikogo nie było na pociągu, bo są te rzeczy, bo są jakby dalej te rzeczy. Skrzynka też trzeba się odrodzić, ale ewidentnie nikogo nie było jeszcze w tej gierce na pociągu, także jesteśmy pierwsi. Dobra, e, walmy sobie, bo już z tego co widziałem się trochę wyczerpało. Nie pamiętam za bardzo kiedy to straciłem. O, tutaj nie zauważyłem, żebyśmy wpadli do strefy. No trochę przerażająco się zrobiło. Dobra, takie ułożenie jest najlepsze, jak dla mnie. E, no i żeśmy trochę się teraz cofnęli, bo strefa jest zupełnie w drugą stronę. No siema, byczku. Ty zwiałeś? Nie, to ktoś inny zwiał. Oho, no dobra. A, mityczna strzelba. Także ziomek miał jeszcze mityczną strzelbę. No cóż, to było na tyle. Widzimy się w następnym odcinku.